Czy amerykańskie prawo żywieniowe mogłoby uratować polskie rolnictwo? Proszę posłuchajcie, bo naprawdę niezły ubaw. Moi drodzy, już na samym początku ogromna prośba o udostępnienie tego materiału, ponieważ warto, aby nasze społeczeństwo, zarówno te rolnicze, jak i te pozarolnicze, wiedziało, dlaczego między innymi mamy bardzo dużo nowych zachorowań na nowe choroby oraz więcej otyłości, a także, delikatnie mówiąc, upadający sektor rolniczy. Wszystko razem ze sobą jest bardzo mocno powiązane, o tym się głośno nie mówi, natomiast prawda jest taka, że, no właśnie, posłuchajcie. Tam za mną w oddali była masarnia, była fabryka, delikatnie mówiąc, wędlin i produktów po prostu mięsnych. Fabryka, która już nie istnieje, ona w tym momencie po prostu jest wyłączona. Jak wiele takich fabryk w Polsce, takich firm w Polsce, po prostu z takiego, a nie innego powodu wygasiła swoją produkcję. I oczywiście w tym nie ma nic nadzwyczajnego, absolutnie nie. Natomiast co to ma wspólnego z przepisami? Ano to, że przez ostatnie dziesiątki lat na świecie w wyniku zaleceń, między innymi tych ze Światowej Organizacji Zdrowia, obrzydzano nam jako ludziom konsumpcję mięsa i produktów odzwierzęcych. Mówię tutaj o mięsie czerwonym, mówię tutaj przede wszystkim o tłuszczach, takich jak masło, takich jak smalec, bo znajdowało się to w określonym miejscu, jeżeli chodzi o piramidę żywieniową. I to, co teraz w ostatnim czasie się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, ta rewolucja, to rzeczywiście jest rewolucja, trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, bo niemalże odwrócono w cudzysłowie zalecenia, czytaj piramidę żywieniową. Te odwrócenie, które zrobiły jednostki rządowe, tak naprawdę doprowadzają teraz do tego, że zaczyna być, uwaga, promowane konsumowanie mięsa, konsumowanie takich rzeczy jak masło. Bardzo mocno zamieniono, schowano rolę węglowodanów, a zaczyna się w cudzysłowie promować mięso jako produkt wysokobiałkowy, wysokoodżywczy. No i teraz powiecie, panie Czarku, no dobrze, ale to oczywiście ilu fachowców, tyle teorii, ilu polityków, tyle ustaw. A co to ma wspólnego tak naprawdę z rolnictwem? Już wyjaśniam. Jeżeli przez dziesiątki lat od małego dziecka w szkołach obrzydza się ludziom jedzenie mięsa, mówiąc, że jest ono chorobotwórcze, niektórzy mówią, że jest rakotwórcze, obrzydza się konsumpcję mięsa poprzez właśnie piramidę żywieniową. Przypomnę wam, że moja córka dostała gorszą ocenę z jednego ze sprawdzianów, bo narysowała piramidę żywieniową według mnie, taką jak ja uważam, że jest prawdziwa, a nie taką jak podają książki i formularze. Więc taki młody człowiek od dziecka słyszy, mięso zabija, mięso zatyka żyły, masło jest niedobre i tak dalej, i tak dalej. Co to powoduje? To powoduje, że finalnie my jako ludzie na całym świecie po prostu jemy, delikatnie mówiąc, no mniej mięsa, bo to jest marketing.
Jeżeli jemy mniej mięsa, to potrzeba mniej wędlin. Jak potrzeba mniej wędlin, no to automatycznie zakłady takie jak te, czyli miejsca pracy, stopniowo mają coraz ciężej się utrzymać, no bo przecież jeżeli lekarze straszą, że mięso zabija, no to trudno i darmo, żeby fabryka wędlin, zwłaszcza takich dobrych wędlin, miała łatwo się utrzymać. To powoduje, że między innymi jak spada popyt na mięso, to spada popyt i na zwierzęta. No więc automatycznie my jako rolnicy mamy nadwyżki, w wyniku czego między innymi, bo to nie jest jedyny powód, ale to jest jeden z wielu powodów, w wyniku tego tak naprawdę spada nam pogłowie. No i teraz zobaczcie, jaka jest reakcja łańcuchowa. Jeżeli w Polsce mieliśmy kiedyś 20 milionów sztuk trzody, prawie 20, dzisiaj mamy plus minus 10, czyli połowę tego, ludzi mamy tyle, co mieliśmy, plus minus oczywiście, no to automatycznie jak potrzeba mniej świń, no więc kasowane są hodowle. Są kasowane hodowle, więc zabiera się rolnikom w dużej mierze źródło dochodu, dobre źródło dochodu, bo wiele lat temu na produkcji trzody chlewnej zarabiało się naprawdę godne pieniążki. Efekt jest taki, że gospodarstwa się przekształcają. No i tu się zaczyna problem. No bo jeżeli ktoś kasuje hodowlę i do tej pory miał jako rolnik pola i z jego pól, jego rośliny szły na karmienie zwierząt, tak? W tym momencie ta pasza mu jest niepotrzebna, bo ta hodowla jest skasowana, więc co się dzieje złego? Taki rolnik zostaje zmuszony i przekształca profil swojej produkcji na, uwaga, na przykład między innymi produkcję roślinną. Czyli do rynku, który już w Polsce cierpi na nadwyżki, na problem z dystrybucją, na sprzedaż zagraniczną, do rynku zbożowego, rzepakowego, ogólnie rzecz biorąc roślinnego, dochodzi kolejny producent, a więc zwiększa się jeszcze bardziej nadwyżka towarów. Oczywiście skasowanie hodowli powoduje, że mamy mniej obornika, mniej obornika to mniej wsadu węglowego do ziemi, to gorszy bilans próchniczny, to gorsza zdrowotność gleby i tak dalej, i tak dalej. I teraz można powiedzieć, że to wszystko jest w dużej mierze wygenerowane przez to, że jacyś frajerzy wiele lat temu ubzdurali światu, że mięso jest szkodliwe, że w piramidzie żywieniowej powinno być ono krytykowane. No i teraz powiemy, no dobrze, to co w związku z powyższym co do nowego prawa żywieniowego w Stanach Zjednoczonych, co do nowej piramidy żywieniowej? Posłuchajcie dalej. W Stanach Zjednoczonych i w niektórych krajach, gdzie Ameryka teraz jest brana za wzór, jeżeli chodzi o odżywianie, jako lepszy niż był. Nie za idealny, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Absolutnie nie mówię, że amerykański sposób odżywiania jest lepszy niż nasz. Ale popatrzmy na piramidę żywieniową nową, która naprawdę jest dla naszego rolnictwa ogromną szansą. Jeżeli będziemy teraz mówili, że mięso wraca do łask, że mięso jest świetnym źródłem białka. Tutaj wracam do słynnego wywiadu u pana Bogdana Rymanowskiego z profesorem Cichosz, bo to jest zgodne z prawdą, z tym się nie dyskutuje. Więc jeżeli przyjmiemy, że zaczynamy promować konsumpcję mięsa, zwłaszcza mięsa czerwonego, przestajemy opowiadać dyrdymały i bajki i brednie, że masło zabija, bo zatyka tętnicę i tak dalej, to teraz zobaczcie, co się dzieje.
Wzrasta konsumpcja mięsa i produktów odzwierzęcych, w wyniku czego tych produktów potrzeba więcej. Jak potrzeba więcej, relacja popyt-podaż małymi kroczkami zaczyna to wpływać na to, że być może, oczywiście musi się wydarzyć że kilka równocześnie innych czynników, ale być może jesteśmy w stanie wrócić do większego pogłowia trzody chlewnej, daj Boże, u nas w Polsce. I teraz co się dzieje? Jeżeli przybędzie nam świń, to zwiększy się popyt na zboże. I tutaj będzie to jedno z rozwiązań dla tych rolników w Polsce, którzy żyją głównie z produkcji zboża. Dlatego, że przypomnę, u nas w Polsce my musimy stawiać na przerabianie zboża, ponieważ nie mamy za bardzo innego sposobu. A więc nawet ci rolnicy, którzy nie mają hodowli zwierzęcej, też będzie to dla nich korzystniejsze. Jeżeli zwiększy się hodowla, to zwiększy się ilość obornika. Jak się zwiększy ilość obornika, to w czasach Mercosuru i Ukrainy my będziemy mieć dostęp do własnej produkcji dobrego jakościowo nawozu, który jest nawozem bardzo proglebowym, czyli jest bardzo dobry z punktu widzenia zdrowotności gleby. Można by powiedzieć, no dobrze, panie Czarku, ale ideały nie istnieją, więc dlaczego to nie jest oficjalnie promowane? Dlatego, że tak naprawdę jest to niekorzystne dla wielu firm, które na przykład żyją z produkcji leków, szeroko rozumianych leków. Popatrzcie, dawno, dawno temu mięso absolutnie nie było produktem szkodliwym. I tutaj nie chcę wytaczać ogromnej wojny i dyskusji na temat tego, no tak, ale jakie mięso, dzisiejsze mięso, tamtejsze mięso. Tak, oczywiście macie rację i tutaj nie ma co gdybać, ale wróćmy do podstaw. Ogólnie, gdybyśmy mieli teraz popatrzeć na to, że zaczyna być mięso, nie chcę mówić, że promowane, ale uważane za podstawę odżywiania i produkty odzwierzęce, to jest to z ogromną korzyścią dla sektora rolnego, dla gleby i dla obrotu węgla w przyrodzie z punktu widzenia biochemicznego. Ja jestem chemikiem z wykształcenia, więc wiem, co mówię. No i teraz jest ogromne pytanie, czy jest szansa na to, żebyśmy w Polsce narrację z nowej piramidy żywieniowej, która jest w Stanach oficjalnie uznana, żebyśmy tą narrację przynieśli do nas i zaczęli jak najszybciej w szkołach, zwłaszcza w podstawowych, tam gdzie jest przyszły konsument, mówić dzieciakom więcej prawdy niż dotychczas o odżywianiu. I tutaj moja gorąca prośba i apel do rodziców naszych dzieci, tych, którzy mnie teraz słuchają, do osób, które pracują w szkołach, żebyście naprawdę zabrali w tym temacie głos. Może ten materiał udostępnijcie, może pójdźcie do szkoły i powiedzcie, że jest szansa na to, żeby trochę głupoty odkurzyć i wprowadzić trochę więcej mądrości, bo czy się komuś to podoba, czy nie. Dobrej jakości mięso jest prozdrowotne, dobrej jakości masło, sery, to wszystko jest ze zdrowiem na plus, nie tylko fizycznym, ale również psychicznym, o czym mówi wielu lekarzy. Dla nas, dla rolników jest to po prostu też korzystne z punktu widzenia produkcji. I teraz zobaczcie, czy nie można by tak działać? Można by, bo wydarza się szansa pierwsza od dawna, że jakiś duży gracz, w tym przypadku Stany Zjednoczone, Zrobiły w końcu coś lepszego niż do tej pory w odżywianiu, czyli dały jakiś przykład, który jest lepszy niż poprzedni. I naprawdę jest to szansa, żebyśmy to w końcu wzięli i wykorzystali, także my w polskim rolnictwie. Tutaj dodam jeszcze od siebie, że jak będziemy mieć większą hodowlę i więcej obornika i do tego nasze rolnictwo będzie tym obornikiem dobrze zarządzać glebą, która ma być coraz żywsza. Do tego jeszcze jak ktoś będzie chciał, może wykorzystać to, co ja zbudowałem, czyli technologię Hektar System, której zadaniem jest między innymi lepsze wykorzystanie obornika, żebyśmy mieli taniej w nawożeniu. To zobaczcie, w czasach umowy z Mercosurem i Ukrainy, która dołącza lada moment do Unii Europejskiej i zapowiadanych już umów z Indiami oraz Meksykiem, a myślę, że to i tak nie koniec tej listy, więc w czasach, kiedy nas polskie rolnictwo i europejskie rolnictwo się dociska coraz mocniej, macie robić taniej, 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 tak naprawdę jest to niesamowita okazja do tego, żebyśmy zwiększyli poprzez odpowiednią, prawidłową narrację żywieniową konsumpcję mięsa i produktów odzwierzęcych w Polsce, w wyniku czego jest szansa na zwiększenie pogłowia i bydła, ale też i trzody chlewnej. W wyniku tego będziemy w stanie zagospodarowywać nasze hektary, nasze pola. Pomijam już to, że finalnie zdrowotnie populacja będzie zdrowsza, bo tak to wygląda i każdy, kto ma inne zdanie, proszę, kupcie sobie książki, poczytajcie stare książki o odżywianiu, a nie te obecne. I jakbyśmy w tą stronę poszli, dołączyli do tego, mówię, szkolnictwo, ogólnopolską edukację, naprawdę my jako rolnicy byśmy zyskali, społeczeństwo zdrowotnie byśmy zyskali, gleba pod kątem zdrowotności i nawożenia byśmy zyskali. Jest pierwsza raz od dawna taka okazja, że możemy się na kogoś powołać, w tym przypadku akurat ten jeden raz na piramidę żywieniową w Stanach Zjednoczonych. Dodam tylko, że kochani, taką piramidę my sami mogliśmy zrobić już dawno temu. Pytanie jest inne, dlaczego za każdym razem musimy jak idioci przyjmować jakieś zalecenia, na przykład ze Światowej Organizacji Zdrowia, tak jakbyśmy w Polsce nie mieli mądrych fachowców od odżywiania. Zatem, kochani, gorąca prośba o udostępnianie tego materiału nie tylko rolnikom, ale szeroko rozumianym konsumentom, bo wielu z nas naprawdę nie ma pojęcia o tym, że zmieniły się trochę właśnie sprawy związane chociażby z tą piramidą odżywiania, z piramidą żywieniową w Stanach Zjednoczonych, że jest to dla nas szansa do dyskusji, do rozpoczęcia ogromnej dyskusji. Kto będzie z Was, drodzy rolnicy, chciał poczytać bądź dowiedzieć się więcej o tej technologii, która między innymi ma za zadanie zwiększyć wykorzystanie obornika i żyzność gleby poprawić, to też zapraszam do siebie na stronę hektarsystem.pl, kliknijcie klawisz Hektar Sensor, tam można wypełnić zgłoszenie, tam też jest podany numer telefonu. Natomiast co jest bardzo ważne, Że my zawsze musimy na kogoś patrzeć. Jesteśmy nauczeni w Polsce, że nie możemy podejmować sami decyzji, więc jak jest okazja, bo ktoś w końcu, nie wiem czy przez przypadek, czy celowo, odwrócił w dużej mierze tą piramidę żywieniową, to wykorzystajmy to, drodzy rolnicy, drodzy Polacy, dla naszego dobra, bo wierzcie mi, że jak zrobicie sobie sami w domu rachunek zysków i strat i popatrzycie na zdrowie, a my jako rolnicy na naszą pracę, na efekty tej pracy, to tym razem można powiedzieć, że pierwszy raz od dawna w Stanach Zjednoczonych zrobiono coś, co dla nas w Polsce może być do wykorzystania na bardzo duży plus. Kochani, udostępnijcie ten materiał, gorąco Was proszę i do usłyszenia w kolejnym wystąpieniu.